Rozciągamy wideo. <laughs> Przyjechaliśmy do Baški, bo słyszałem kiedyś Gawliński śpiewał w zespole Wilki, że Baška miała fajny biust, więc postanawiamy to <laughs> sprawdzić. I zaparkowaliśmy bardzo blisko plaży, w zasadzie 50 metrów od plaży, więc właśnie zaraz zobaczymy to legendarne miejsce, tak ukochane przez wielu Polaków, czy faktycznie warto tu przyjeżdżać, czy nie, bo tutaj podobno tabuny się pojawiają naszych. Więc zobaczymy. No plaża taka ciągnąca się bardzo długo, więc liczymy na ładne widoki i pokąpanie się. A ty co nic nie mówisz? Już nagrywaj, nagrywaj.
Ja kontroluję nagrywanie.
A kontroluj nagrywanie, tak. O Boże. Targ chińszczyzny. Okej, idziemy dalej. Ja się boję takich miejsc.
Przepraszam bardzo, ale czy to już tu lipiec?
Albo sierpień?
Proszę pokazać.
Co tam, jesteś trochę zszokowana ludźmi? To pomyśl, co tutaj się dzieje w sezonie.
Nawet nie.
Nie no, w sensie okej, mi się bardzo podoba plaża i widok jest fenomenalny i tak dalej, ale wow. I już jak jechaliśmy, to zauważyliśmy, że parkingi i wszystko to były bardzo zajęte.
Widać, że bardzo popularne miejsce.
No okej, plaża bardzo ładna, ale no, można to przyrównać nawet do, nie wiem, do Makarskiej w środku czerwca. A jest, kiedy nagrywamy, koniec maja. No, jest bardzo dużo ludzi, jest niepokojąco dużo ludzi, ale co ja tam będę gadał? Patrzcie tu. Co mi się jeszcze nie podoba, oprócz tego, że trzeba iść daleko, żeby znaleźć sensowne miejsce, to fakt, że tu jest bardzo piaszczysta plaża.
Ale dla kogoś to będzie fajne.
No, dla kogoś to będzie super. Mi się to niekoniecznie podoba. Odkąd tu przyjechaliśmy, jesteś wyjątkowo zestresowana w tej Bašce. Dlaczego?
No nie pokazuj mi na YouTubie jakiegoś psa.
Dlaczego? <laughs> Przecież my jesteśmy dzikusami.
Troszkę ta.
No.
Boże, ja naprawdę nie wyobrażam, jak to w sezonie wygląda.
Nie.
W sensie to wygląda, ja no wyobrażam, to strasznie wygląda.
Tak.
Ale plaża, wow.
No.
Woda bardzo, no białe takie kamienie, błękitna woda, no
Tak.
No plaża jest...
Oczywiście chłodno, ja myślę.
No na pewno, ale i tak sprawdzimy. Plaża jest super, no bo widokowo jest bardzo ładna, te góry i to wszystko, ale kurczę, no nie, no jest bardzo popularne miejsce.
Bardzo popularne <laughs> miejsce. Ale nawet w maju, no przepraszam. I to wtorek, to nie weekend.
No. No, ja pamiętam, przepraszam, koniec maja właśnie w Makarskiej, ja myślałem, że to tam się wszystko zaczyna, ale tutaj to jest jakieś, nie wiem, 5 razy więcej ludzi niż w połowie czerwca w Makarskiej. No nie wiem, czy to jest może taki rok czy coś, ale no okej, ładne miejsce, ale myślę, że nie dla nas, a już na pewno nie w sezonie. No ale za parking zapłacone, musimy tutaj zostać i poplażować. Co ta mina oznacza? Ciepła? Teraz pewnie narazimy się wielu widzom tego kanału, ale musimy powiedzieć jedno. Jest to jedna z najpiękniejszych plaż w Chorwacji, przynajmniej moim zdaniem, <laughs> ale nie dla nas.
Ale nie wiem, kiedy polecić, żeby <laughs> tu przyjeżdżać.
W styczniu, listopadzie, grudniu, nie wiem, coś takiego. No bo okej, jest bardzo ładnie, a to też śmiesznie, bo ty najbardziej marudziłaś, że najzimniejsza woda, a wykąpałaś się dzisiaj najdłużej jak do tej pory.
Tak, bo ja bardzo lubię, kiedy białe dno, tak, i widzisz, gdzie płyć.
No.
I dla mnie to super.
No.
No i trochę dłużej zostałam się w takiej lodowatej wodzie dla siebie, ale potem no, da się przyzwyczaić.
Tak. I w ogóle to takie dziwne, bo koniec maja, a woda myślę, że maks 17 stopni miała, raczej ma.
Tak.
I jakby to jest jedna z najzimniejszych wód od początku maja, jak przyjechaliśmy do Chorwacji. Nawet na Istrii, no może była porównywalna, ale tak.
Nie, na Istrii pierwszy raz to było 16, naprawdę było chłodno.
Tak, ale raz było tak, że była cieplejsza, gdzie kąpaliśmy się gdzieś tam w Rovinj delikatnie, więc to jest takie specyficzne. No plaża piękna, ale to, co mnie jeszcze irytuje, oprócz tego, że jest tu mnóstwo ludzi, to te kamyki piaskowe takie, w sensie, okej, mówi się, że to jest piaszczysta plaża, tak, w dużej mierze, ale tu wciąż jest miks małych kamieni i piasku, jest to mega irytujące. My już tak przyzwyczailiśmy się do tych chorwackich kamyczków na plaży, że już trochę nie wyobrażamy sobie, żeby było inaczej.
Ale jeżeli nie straszy was tłumy ludzi.
I może lubicie piasek na plaży, okej.
<laughs>
Ale to nie jest taki piasek, taki typowy piasek plażowy, jak na przykład, nie wiem, nad Bałtykiem, tak?
Nie, no piasek. Mieszany taki.
Czyli to jest taki miks mało przyjemny i mało komfortowy, zupełnie niepraktyczny.
Ale dla mnie na przykład piasek to nie największy problem, nie największy, a no to bardzo dużo ludzi
No, no.
tłumacz.
Macie najbliższych sąsiadów 5 metrów maksymalnie od siebie, a w sumie to nawet bliżej. Ja, to jest maj. Ja nie wiem, co tu się dzieje w sezonie i nie chcę tego sprawdzać.
Napiszcie w komentarzu, jeśli ktoś z Was był w Baszce na przykład w październiku, bo bardzo nas ciekawi to, jak wygląda to miejsce. Napiszcie kilka słów, czy właśnie jest podobna liczba ludzi właśnie w październiku, bo domyślałem się, że we wrześniu jest nawet więcej niż teraz, niż w maju, bo jednak ten sezon trwa dłużej, dłużej się wygasza, bo jesteśmy trochę zszokowani i zastanawiamy się, który miesiąc jest na przykład takim perfekcyjnym, żeby odwiedzić to miejsce, a żeby jeszcze było ciepło, no bo w październiku woda na pewno jest jeszcze ciepła. Więc oddajemy to miejsce teraz dla Was, a my zmieniamy to miejsce i z Baški jedziemy zobaczyć, jak wygląda w maju Krk, miasto Krk. Z niewątpliwą przyjemnością wyjeżdżamy z Baški, chociaż naprawdę ja chcę podkreślić, że to chyba jedna z najładniejszych plaż w Chorwacji. Nawet tak tutaj przed chwilą dyskutowaliśmy, że może nawet przypomina tak klimatem trochę Brele i w ogóle, oprócz tego, że w Breli są te ładne, jasne kamyczki i w ogóle.
No i plaże nie takie rozciągnięte, no bo tu naprawdę on wielki,
Tak, tak. Nie no, Brela też ma długie plaże, tylko bardziej zakręcone.
no ale takie, ta, malutkie.
No. Tak czy inaczej, no, sama miejscowość mnie nie rzuciła na kolana, bo jakby to takie typowe domkowe miasteczko, można powiedzieć, plus kurort, plus mnóstwo typowej takiej chińszczyzny kurortowej, co jakoś ja za tym nie przepadam, powiedzmy, tak? No, ale kurczę, jedziemy do miasta Krk i tam akurat nie będziemy plażować. Ja w ogóle tam chyba nie ma takiej dużej plaży, tak? Tak jak w Baszce, z tego co wiem, bo jedziemy tam pierwszy raz, więc też będą nasze pierwsze wrażenia, ale tam po prostu trochę pozwiedzamy miasta i to wszystko.
Akurat za to był fajniutki widoczek, ale proszę na niego nie patrzeć. Jak ci tu drogi chorwackie?
No, na Krku się specyficznie jeździ, bo jest bardzo dużo zakrętasów, jest to bardzo górzysta wyspa, jak rozumiem, więc jeździ się wolno, spalanie duże, czasami jest wąsko, ale nie jakoś tam krytycznie wąsko. Nie, no przyjemnie, jakby oprócz takich mniejszych dróg to są też takie między właśnie chociażby Krkiem a Baszką, takie naprawdę widać, że w miarę nowe i szerokie i fajne. Nie, ogólnie w porządku. Na pewno nie tak dziko jak na Pagu na przykład.
Rozpoczynamy zwiedzanie miasta Krk. Pierwsze wrażenia są takie, że powodzenia w zaparkowaniu w tym mieście w sezonie. No, jest ciężko jakby zrozumieć ten układ uliczek, dużo takich jednokierunkowych, dużo skrzyżowań, gdzie nie wiesz, w którym kierunku tak naprawdę finalnie pojedziesz, więc udało się i po prostu pochodzimy sobie teraz po starym mieście. Zapraszamy. Czekamy na swojego kota.
Mhm. A to już taki trochę coming out.
<laughs> Że będzie kot u nas? Tak. Dlaczego nie?
My jeszcze eksplorujemy Krk. I też trochę taki średniowieczny, ale bardzo dużo restauracji i też niezwykle dużo turystów. Może to nie turysty, może to lokalcy.
Mhm. Nie, no ja myślę, że turyści, myślę, że bardzo ich tu dużo jest i nie wiem, w sumie to takie trochę zaskakujące, że to kolejne miejsce w maju, czyli jeszcze naprawdę przed sezonem, nawet przed początkiem sezonu, gdzie jest ich tak dużo. No, także wszystko otwarte.
Ale restauracje otwarte, ta bardzo do wyboru wszystko, co tylko można wymyślić.
No, ale my skończymy Lidlem, nie będziemy się tutaj stołować, <laughs> bo potrzebujemy zakupów. Jest jakaś atrakcja, nie wiemy ile kosztuje, ale zaraz się dowiemy, że nie chcemy tam iść. No dobrze, 4 euro za łebkę. Pokażemy wam to za darmo. Tada! Tutaj budują się nowe zabytki, bo starych jest za mało. Nie no, jest jakaś renowacja. Ominęliśmy zamek, bo nie mamy ochoty na zwiedzanie. Nie dlatego, że kosztuje 4 euro. To nie jest jakby dużo pewnie, znając życie, ale my po prostu nie mamy ochoty dzisiaj na jakieś zabytki. W sumie to chyba ja bardziej nie mam ochoty.
Co to?
Przepraszam bardzo, ale to nie jest jedna półeczka. W sensie, no, 3 minimum.
Ty już drugi raz marudzisz na to, że dostajesz dużo lodów w Chorwacji. Po to się przyjeżdża tutaj. <laughs> Taki ładny parczek na zakończenie, bo w zasadzie wracamy do parkingu. Wiem, że ta wycieczka po mieście Krk nie należała do jakichś porywających, ale my też nie czujemy się jakoś specjalnie porwani przez to miasto. W sensie jest ładne, jest estetyczne, ma swoją staróweczkę, ma jakieś tam zabytki dla lubiących zabytki, jakieś pewnie muzea dla lubiących muzea, ma widok na wodę, ma milion turystów już w maju, więc jakby ciężko poczuć nam tu klimat, ciężko nam powiedzieć coś więcej o tym mieście, oprócz tego może, że trochę nam przypomina Hvar z jednej strony.
No, ale nie jest takie, że pod górę ciągle.
Tak, może nam trochę przypomina też, znaczy mi przez chwilę jakoś, nie wiem, skojarzyło się nawet trochę z Trogirem, ale może bardziej w pozytywnym sensie niż w negatywnym. Ale tak ogólnie czuć, że tu jest taki najazd, taki typowy najazd turystów, takie naprawdę typowo turystyczne miejsce, więc jeśli chodzi o miasteczka, miejsca na wyspie Krk, to myślę, że z dużą radością wracamy do Wrbnika. Także tam jeszcze...
I on naprawdę jest piękny. Same miasteczko i plażyczki.
Tak.
No okej, tu obok Krka to nic takiego nie zwiedzaliśmy.
Nie wydaje mi się, tak.
Ale polecamy Vrbnik.
Tak, Vrbnik polecamy. Pięknie, pięknie osadzony. Ja mam nadzieję, że jeszcze go zdronuję od odpowiedniej strony, bo tam też będzie bardzo ładny widok. Także cóż, powolutku kierujemy się do samochodu i zobaczymy, co dalej, bo zostaje nam tylko kilka dni w Chorwacji. Więc może w końcu trochę, nie wiem, odpoczniemy. <laughs>
Może. <laughs>